Przed nami jeden z najbardziej intrygujących szkiców Jana Matejki. Przyjęcie Żydów przez Władysława Hermana w roku pańskim 1096. Jego dokładna data, cóż, trochę jak w średniowiecznych kronikach, niby coś wiadomo, ale pewności brak. Zapraszam do Zamku Królewskiego, aby oglądać ten piękny obraz Jana Matejki. Przed nami jeden z najbardziej intrygujących szkiców Jana Matejki. Przyjęcie Żydów przez Władysława Hermana w roku pańskim 1096. Jego dokładna data, cóż, trochę jak w średniowiecznych kronikach, niby coś wiadomo, ale pewności brak. Tajemnica. Jakby artysta sam chciał sprawdzić naszą cierpliwość. Wiadomo jedynie, że w styczniu 1889 roku szkic już istniał, bo Arnold Rappaport, prawnik, polityk, patriota, z pochodzenia Żyd, zamówił dużą wersję obrazu. Niektórzy twierdzili, że Matejko malował dla Żydów, ale to spore uproszczenie. Rappaport i Matejko po prostu się szanowali. Obaj byli patriotami, choć z różnych tradycji. A temat nie do końca pasował do wcześniejszych szkiców. Historycy podkreślają jednak, że w cyklu o cywilizacji scena przyjęcia żydowskich osadników wygląda jak uderzająco trafna metafora. Polska, młody kraj, który pokazuje światu gościnność i tolerancję. Co ciekawe, sama scena nigdy nie wydarzyła się naprawdę. Nie znamy w historii przypadku, by Władysław Herman przyjmował Żydów z oficjalnymi przywilejami. Matejko zainspirował się jednak autentycznym zjawiskiem. W XI wieku Żydzi uciekali przed pogromami w Europie Zachodniej. Także i z Pragi, gdzie w 1096 roku podczas pierwszej krucjaty doszło do pogromów Żydów. Spójrzmy najpierw na grupę żydowskich osadników, zebranych, pokornych, błagalnych. Ich gesty są pełne dramatycznej prośby. Dłonie uniesione ku górze, twarze napięte od nadziei i strachu. Matejko nie maluje tutaj tłumu, maluje emocje. Te postaci uciekły przed pogromami w Europie Zachodniej. W Polsce szukają oddechu, bezpieczeństwa, a może nawet nowego początku. Polin, słowo, które oznacza tu spoczniemy, a może i odpoczniemy po tych wszystkich zachodnich przejściach. Przed wszystkimi klęczy Benjamin z Tudeli, podróżnik, kupiec, a według Matejki rzecznik całego narodu. Pomiędzy rokiem 1159 a 1163 wyruszył w podróż do miejsc zamieszkania ludności wyznania mojżeszowego, by ustalić jej liczbę. W rzeczywistości żył kilkadziesiąt lat później i raczej po Polsce nie podróżował, ale Matejko kochał symbolikę bardziej niż kalendarze. Benjamin wyciąga ręce ku Hermanowi w geście, który mówi: Panie, daj nam schronienie, albo przynajmniej kawałek spokojnego kąta. Jego twarz jest uderzająco szczegółowa, zmęczona podróżą, mądra, trochę zdesperowana, ale pełna wiary w dobroć księcia. A tu serce całej kompozycji. Władysław Herman, siedzący dostojnie przed romańską katedrą w Płocku, choć wyraźnie zmęczony trudami rządzenia i zapewne trudami codziennych decyzji. Bliski rozdarcia między współczuciem a polityką. Wspiera się na lasce, drugą ręką podtrzymuje głowę. To poza człowieka rozważającego poważną sprawę i świadcząca, że nawet książęta czasem mają ochotę westchnąć, dlaczego to właśnie do mnie przyszli z tym problemem. Jego twarz maluje zamyślenie, nie wzgardę, nie zachwyt, ale odpowiedzialność. Matejko przypomina, władza to nie tylko korona, ale i dylematy. Ukazuje on polskiego władcę jako człowieka dobrej woli, ale też niepewnego skutków własnej łaskawości. Tutaj stoi Bolesław Krzywousty i jego brat Zbigniew. Matejko napisał o nich następujące słowa. Wątpić musi Zbigniew w pożyteczność łaski króla ojca. Ani podziela współczucie brata Bolesława Krzywoustego, kiedy wypuszczając sokoła na gołębie, uprzedza późniejszy swój zakaz pobytu Żydom na Mazowszu w dzielnicy przezeń rządzonej. A Krzywousty w ciągłych bojach i zapasach zapotrzebować może złota od przybyszów, w czem wzór bierze ze starego jeszcze, prawie dotąd wszechpotężnego wojewody Sieciecha, który udarowany podpowiada królowi przyzwolenie. Tyle Matejko. Cała scena rozgrywa się przed romańską katedrą w Płocku, stolicą księcia. To zabieg celowy. Ma pokazać ciągłość kultury, bogactwo architektury, majestat epoki, ale to nie jest precyzyjna chronologia. Z prawej widzimy charakterystyczny ganek i biforium, okno dwudzielne, znak rozpoznawczy romańskiej architektury. Na portalu zaś słynne brązowe drzwi, arcydzieło sztuki, które dziś znajdują się w Nowogrodzie Wielkim. Matejko składa hołd epoce, którą maluje, nawet jeśli ta epoka nie zawsze składa mu się z datami. Z prawej strony widać Ottona z Bambergu, przyszłego świętego, kapelana księżnej Judyty i misjonarza Pomorza. Patrzy surowo, jakby chciał powiedzieć: książę, uważaj, to może mieć konsekwencje. Jego mina jest ucieleśnieniem troski nie o siebie, lecz o jedność wiary i państwa. A oto Judyta, żona Hermana, siostra cesarza Henryka IV. Jej spojrzenie zatrzymuje się na bogato zdobionej kasetce, darze od Żydów, którą prezentuje rzeźbiarz Leopard. Potem będzie kapelanem na dworze Bolesława Krzywoustego. Judyta wygląda, jakby próbowała pogodzić mądrość polityczną z docenieniem pięknych przedmiotów. Leopard stoi dumnie, jakby mówił: proszę spojrzeć, materiał, jakość, detale, sama zachodnia robota. Ten motyw symbolizuje otwartość kulturową i rolę sztuki na dworze Hermana, ale także i formę przekupstwa, powiedzielibyśmy łapówki.
I to nie byle jakiej. Obok dwóch biskupów, Stefan, współczesny Hermanowi, i Aleksander z Malonne, żyjący dopiero w połowie XII wieku. Matejko łączy ich w jednej scenie, by pokazać znowu ciągłość, tym razem Kościoła, nie chronologię biograficzną. Obaj patrzą z dezaprobatą. Ich twarze mówią: decyzja księcia jest szlachetna, ale czy mądra? Matejko tworzy tu panoramiczną scenę nie tylko o przyjęciu uchodźców. To opowieść o zderzeniu trzech sił: gościnności, politycznej ostrożności i cywilizacyjnej dumy. Pokazuje Polskę jako kraj otwarty, w którym potrzebujący znajdują schronienie, ale też jako państwo, które powinno przewidywać skutki własnej łaskawości. To balansowanie między sercem a rozumem, między altruizmem a polityką. Niektórzy badacze widzieli w szkicu nutę pesymizmu, inni wręcz oskarżali Matejkę o antysemickie akcenty. Dziś wiemy, że trzeba patrzeć szerzej. To nie opowieść o wrogości, lecz o odpowiedzialności. Nie o konfliktach etnicznych, lecz o trudnych wyborach władcy. Gdy patrzymy na twarze bohaterów pełne emocji, niejednoznaczności, widzimy, że Matejko maluje moralny dramat, a nie polityczną tezę. A morał? Historia uczy, że wielkość władzy widać nie tylko w sile, lecz także w umiejętności pomagania tym, którzy pomocy potrzebują. Ale uczy też, że dobre serce powinno chodzić pod rękę z mądrością. Tak jak w tym obrazie, gdzie gościnność spotyka się z troską, odwaga z rozwagą, a Polska wciąż na nowo uczy się, jak łączyć serce z rozumem. To właśnie dlatego dzieła Matejki, choć pełne symboli i anachronizmów, pozostają aktualne, bo mówią nie tylko o przeszłości, ale także i o nas, o teraźniejszości.